Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Bracia i siostry, uwielbiajmy Pana, źródło prawdziwej mądrości. Szczęśliwy człowiek, który poznał Pana i Jego wielkość pełną majestatu, zgłębiając myślą tajemnice Boże, odnalazł prawdę. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu Chryste, mój obrońco i opiekunie, oddaję się Twej cudownej opiece. Wdzięczny Ci jestem za wszystkie łaski, jakie dla mnie już wyjednałeś. Proszę Cię, nadal wspieraj mnie w pracy, pocieszaj w smutku, strzeż przed pokusą. Bądź moją mocą w trudnościach, osłoną w niebezpieczeństwach. Spraw, abym z Bogiem się budził i z Bogiem szedł na spoczynek. Dzień po dniu prowadź mnie do Boga Ojca, abym spoczął w Nim po trudach i walkach życia. A zamiast miłości własnej, pychy i zniechęcenia, niech w mym sercu zapanuje miłość, ofiarność i pokora. Amen. Wzywamy Ciebie, Duchu Święty, coś równy w bóstwie Ojcu z Synem. Przyjdź i napełnij nasze serca ożywczym światłem swojej łaski. Miłość niech jasnym ogniem płonie, by mogła objąć wszystkich ludzi. Daj nam przez Ciebie poznać Ojca i Jego Syna jedynego. Z wiarą niezłomną wyznajemy, że Ty pochodzisz od nich obu. Amen.
Trwajmy w miłości Bożej. Wszechpotężna jest miłość, która wszystko tworzy, wszystko ochrania. Niech Ojciec Niebieski i Jezus Chrystus z Duchem Świętym zawsze udziela Ci wsparcia. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.
Kolejny nadszedł dzień, który dał nam Pan. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością jest. Pan radością jest. Chcę śpiewać Mu, Pan radością jest. Dziś uwielbiam Twoją dobroć, Twoją świętą moc. Chwała Twemu imieniu w niebie, na ziemi, w sercu mym. Pan radością jest, Pan radością jest, chcę śpiewać Mu. Pan radością jest, Pan radością jest. Chwała Twemu imieniu w niebie, na ziemi, w sercu mym. Pan radością jest, Pan radością jest. Zostań wśród nas, Panie, chlebie życia, Tyś sam jest naszą siłą. Twoje wino niech jest napojem mocy. Twoje ciało, Jezu, rodzi Kościół. Chlebie życia, Pan radością jest, Pan radością jest.
Dziś uwielbiam Twoją dobroć, Twoją świętą moc. Chwała Twemu imieniu w niebie, na ziemi, w sercu mym. Chwała Twemu imieniu w niebie.